Hmm, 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 hmm. Brzoskwinia. Hmm. Mm, banan, ananas. Wow. Jabłko. Hmm. Wow. Wow. O. Mm. O. Wow. Mm. Mm. Nowy wojanek multiwitamina. Poczuj smak Wojanowic. Dziś, widzowie, będę ignorował Wojanowiczanów przez cały dzień, dwadzieścia cztery godziny, serio. Mamy wczesny poranek i z tego co widzę jest ogromna kolejka przed Biedronką, bo wszyscy chcą wykupić wojanki. O! O, już chyba ktoś nie widział.
Kurczę, blaska lobciu, no to już powinno być otwarte lada moment, no nie?
O.
Tak, ale ja na pewno wejdę pierwszy, ponieważ na tej tablicy jest napisane: tego klienta nie obsługujemy.
Ej, dobra. Czemu tam jest noobek?
Noobek jeden, dwa,
Eee...
<laughs> Ej, dobra.
trzy.
Kto to zrobił? To nieprawda jest.
Słuchajcie, to w takim razie my tam wejdziemy i przejdziemy przez tą kolejkę, jak gdyby nigdy nic, nie zauważając ich w ogóle, i wejdziemy do Biedronki, zanim zostanie otwarta. <clears throat> No dobra. Na, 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 na. O!
Otwierać, otwierać to!
Biedronka! Mm, już w sumie chyba jest otwarta, ale...
A! Siema, Wojan. Ty po Wojanki przyszedłeś też? No to musisz do kolejki się ustawić.
Mmm, ale bym się napił wojanka,
Pierwszy jest...
Tak, będziesz trzeci w kolejce, ale super, zawsze mógłbyś być czwarty.
uuu.
Też bym się napił Wojanka.
Ej, i... Nawet nie ma nikogo w kolejce, ale super, to wchodzę.
Co? Ej! Jak to nie ma nikogo? Co ty robisz tutaj?
E, przepraszam, przepraszam, ale Biedronka jest otwarta, proszę wyjść. Noobek, to i to i robocik jeszcze przed Biedronkę proszę wyjść, natychmiast.
No dobrze, wychodzimy w takim razie.
Mm-hmm. To ja biorę tego,
Dobrze.
E, przepraszam pana, ale jeszcze nie mamy otwartej Biedronki, bo jeszcze sprzątamy.
tego, tego. Mhm.
Czy może pan wyjść?
Ej, w sumie jak nikogo nie ma, to ja mogę zabrać wszystkie wojanki przed wszystkimi.
E, czy ty jesteś
<laughs>
Tysiu, a dlaczego, dlaczego mówisz, że nie możemy wejść, jak Wojan wchodzi i wszystko bierze?
głuchy? No właśnie też się zastanawiam, przecież on w ogóle mnie nie słucha i on ignoruje mnie strasznie.
O, jeszcze te. Ej, dobra, to jest tak dziwne, że w sumie tylko ja pierwszy przyszedłem po wojanki, przecież zawsze jak jest dostawa, to jest masa osób.
E, e, Tojtek? E, ale kurczę blaszka, Tojtek, ty nie możesz tego brać, to jeszcze trzy minuty przed otwarciem, nie
O,
Właśnie.
możesz tego kupować.
A, a
o dobra.
Ty nie byłeś pierwszy, nie byłeś
po drugie sam tu nie jesteś.
Dobra. Tyle mi starczy, resztę już zostawię dla innych, sobie niech wezmą,
pierwszy.
No dobra, jak już, jak już wziąłeś, to zapłać to chociaż.
a ja pójdę... Hmm, no w sumie jak nikogo nie ma, to chyba muszę iść do samoobsługowej, no dobra.
Przecież tutaj jestem specjalnie dla ciebie, usiadłem na tej kasie!
Nie. Czekaj, on se zaltuje chyba. Kurczę, chodź tu, no.
O, dobra, jeden to, drugi to.
E, Proszę nie używać rękoczynów w moim sklepie, nubeczku.
Ej! Co się stało?
Ale on... O! Chodź, nie mogę go wziąć na ręce.
Zniknęły te moje wojanki, miałem ich dwa staki. No nie, muszę jeszcze chyba zabrać. Dobra, dokupię w takim razie.
To ja wezmę wszystkie, wezmę całą resztę.
Ej, nie!
Aha, jeszcze te,
Ale nie.
Ja nie mogę, w moim sklepie takie rzeczy, czy wy możecie się podzielić tymi wojankami normalnie?
jeszcze te. Dobra. Dobra, a co gdybym tak po prostu je zabrał i za nie nie zapłacił?
Ja nie mogę.
<laughs>
Proszę zapłacić za swoje zakupy przed wyjściem. E, Chwila!
Nara!
On ucieka!
<laughs>
Za nim! Wszyscy za nim!
O, nie wierzę, co za złodziej pojanków, no!
Co za bambiki, oni się tak nabrali.
Wracaj tu, wracaj tu, nie?
Chodź,
Biegnijcie za nim!
Uciekam, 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 muszę...
kurczę, złodzieju pojanków, dawaj to!
Muszę szybko przed nimi uciec, żeby oni mnie zgubili. Tak, najlepiej będzie, jak zrobię to w ten sposób. Patrzcie, wchodzimy szybko to.
Wytrzymam.
O, nie, Nubek mnie jeszcze zobaczył. Dobra, zaraz mu zniknę. Patrzcie, wskakuję tutaj do wody.
Widziałem, że tu wchodziłeś, e, a gdzie ty jesteś?
Jest! Dobra, dobra, dobra.
Halo, Wojan!
<laughs> Uciekamy stąd, ewakuacja jak najszybsza i wychodzimy tylnym wejściem, a potem pójdziemy strollować może właśnie Nubeczka, co wy na to? Podejdźmy sobie tutaj, podbudujmy się w ten sposób, przejdźmy sobie tu i zobaczcie, ile mam wojanków! <laughs> Ale powiem wam, to jest nadal niewystarczająca ilość wojanków, ja potrzebuję ich więcej, tylko czekaj, muszę się stąd wydostać. O, dobra, cyk i nara, wychodzę, dobra, ale ich normalnie zrobiłem, co nie? <laughs> Oni się mnie nigdy nie będą spodziewać. O tak, ale pierwsze zrobione zadanie. Teraz drugie zadanie to wkraść się do tajnej bazy Nubka, kiedy on będzie to widział. To jest odmiana, bo zawsze jest wkradanie się do tajnych baz, kiedy ktoś nie widzi, a teraz będzie mnie widział, ale ja nie będę ignorował jego i zobaczymy, co zrobi Nubek, kiedy zobaczy, że odkryłem jego tajną bazę na Wojanowicach, a wiemy, że trzyma tam bardzo dużo wojanków, które są z żabek. Ha, ha, ha. No to chodźmy sobie tutaj i no, no, dobra, po cichutku teraz się wkradnę. Widzowie, będę udawał, że się wkradam e, i że Nubka nie widzę i on będzie miał takie what? Okej, dobra, no dobra.
Ej, ej, a ty co tu robisz? Po co?
I teraz mam nadzieję, że mnie nie zobaczy Nubek. <laughs>
Ej, ale ja cię widzę.
Przecież mam taką miniaturkę, miniaturkę, niewidzialność, mam taką niewidzialność, że normalnie mnie nie zobaczy przecież.
<laughs> Ja cię klęcę, ty jesteś takim lamusem.
<laughs>
Przecież ty zapomniałeś szalika niewidki założyć, jak coś chciałeś zrobić.
Chcesz zmienić się w Wojana? Teraz możesz to zrobić z nową bluzą Wojan Skin. Zmień się w Wojana w prawdziwym życiu. Tą bluzą zaskoczysz swoich znajomych. Ma ona specjalny kwadratowy kaptur. Sprawdź na Wojan Shop. Dobrze, że założyłem szalik niewidkę. On mnie teraz w życiu nie zobaczy. I pierwsze co zrobię, to zjem kawałek jego tortu.
Nie za... Ej, to było moje, co ty robisz?
Ej, co? Coś odkryłem tutaj.
Nie, nie, tu nie wolno wchodzić tu.
Czekaj.
Wy, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Tutaj coś jest, jakieś przejście, muszę to zobaczyć.
Nic nie ma.
O, yo!
Kurczę. Wyjdź stąd, Wojan.
Co jest grane? Ej, to jest tajna baza, ale czekaj.
Nie będziesz tego widział. No.
To jest tajna baza moja i Kati. I czekaj, czekaj, czekaj. Wydawało mi się, że chyba my ją kiedyś robiliśmy, no. E, dobra.
Nie, to nie wasza wcale w ogóle.
To może lepiej stąd wyjdę, żeby Nubek mnie nie zobaczył.
I idź stąd.
<laughs> Ha, ha, ha. A te...
A w ogóle, a po co przyszedłeś? Jak chcesz pogadać, to ja tu jestem obok.
O. A co to za schowek tajny, co? Ej!
Ja, jaki schowek?
Wow, to jest tyle złota! Zabieram to wszystko!
Nie, zostaw to, ja to specjalnie od maślany zabierałem na całą godzinę, a ty to zabierasz?
I dirt!
Co ty?
Mamy dirta, zabieramy!
Nie, nie, dobra, ja rozumiem wszystko pozabierać złoto, ale nie dirta, kurczę, dawaj to.
Ale dirta! Ej, a co? Ła, co? O nie, tutaj ma Nubek jakieś zabezpieczenia, muszę stąd uciekać!
A, widzisz, widzisz? No.
<laughs> Dobra, e, dobra, teraz uciekamy i słuchajcie, nie wiem, no, no, znaczy się, e, o, tutaj jest kolejny dirt, o, mam pomysł, Nubek się bardzo zdenerwuje.
Co? To nie jest twój dit, ej, ty mnie słyszysz? Ej, chyba masz wyciszone słuchawki.
Ja go po prostu teraz zniszczę i tak, cały ten dirt się wysypie.
I Kto to posprząta?
<laughs>
Masz to sprzątać teraz, nigdzie nie idziesz, dopóki nie posprzątasz. Masz do E Q tego dirta, o.
Ej, co jest grane? Coś mnie przeniosło że tutaj do tego miejsca. Dlaczego zbieram tego dirta? Ja go nie chcę. O, mam pomysł, widzowie. Zrobimy spalenie tego całego dirta!
Te, co, co zrobimy? Nie, chyba się przesłyszałem w tym momencie.
Spalimy go wszędzie tam, tak. Gdzieś, gdzieś go tutaj spalimy. Mm, gdzie jest jakiś ogień?
Wiesz co, jak tylko to spalisz, ja mam niebieskiego pojanka, napiję się i będzie po tobie, od razu.
Hmm. O, dobra, musimy znaleźć jakąś jaskinię i wrzucić go do lawy. Tak, ta, całego tego dirta do lawy.
Żebym ja ci zaraz...
Dirta wylałem do lawy!
Oj nie, żebym ja ci dla twoich daksów głupich nie wylał do lawy! Ty lamusie!
Wylałem go i chodźmy szybko, póki Nubek mnie nie widzi, bo on mnie oczywiście nie widzi.
Nie, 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 nie. Kurczę, klaska.
<laughs>
Wcale ciebie nie widzę, jestem tuż za tobą, patrz! Dobra, o, dobra, sam idziesz do lawy, lamusie!
Uuu! Au!
O!
Au! Co się stało? Ten dirt jest jakiś normalnie zabezpieczony chyba przed wyrzucaniem do lawy.
Masz, masz, o, masz farta. To następny, jak tak jeszcze raz zrobisz, to już nie pomogę ci wodą.
O, dobra. Co się stało? Woda się tu nagle pojawiła. Dobra, muszę chyba znowu spalić całą resztę, ale szybciej tym razem. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie, no, ty chyba sobie kurczę żartujesz, ty głupku, no co ty robisz?
Ej, co się dzieje? Nie, coś mnie cały czas tutaj bije. Muszę szybko spalić całą resztę tego dirta!
Ja ci, co ja mam powiedzieć, żeby... Ale, nie, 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 zostaw, ej, wiesz co? Bo ja mam ci ważnego do powiedzenia, ja widziałem, że Robcio chyba drugą bombę szykuje, no i co ty na to?
Mhm, mhm. E, dobra, teraz pójdziemy sobie, w sumie mam pomysł.
E...
Może podrzucę to złoto, które znalazłem u Nubka do Ptysia i powiem Ptysiowi o tym, że on to złoto mu ukradł.
Nie.
<laughs> Haha! O, to będzie dobre.
Ty, ty chcesz mnie wsypać, to, to już będzie za wiele.
Tylko mu- muszę, muszę chyba pójść tam na niewidzialności, żeby mnie nie zobaczył Ptycho, tak mi się wydaje, no. Mm, dobra, zrobimy to.
Wcale cię nie widać, wcale nie, wcale cię nie widać, no wcale, wcale.
Dobra, no to idziemy tam jak najprędzej, czym prędzej właśnie tutaj do tego miejsca. I musimy szybciutko założyć niewidzialność, więc uwaga widzowie, zakładamy niewidzialność! O, dobra, super, mamy niewidzialność, idziemy dalej.
<laughs> Ale niewidzialność.
O! Cześć Tojtek, cześć Nubek.
Aha.
Y Tojtek, mam sprawę do ciebie, bo ogólnie zostawiłem u ciebie ostatnio telefon w skrzynce.
Elo.
Widziałeś go może gdzieś?
Co tu jakieś komary latają? Normalnie słyszę jakieś bzyczenie dziwne, nie wiem, o co może
Halo?
Ej,
chodzić.
Nie mam komaru, to karaluchę ewentualnie.
Maślana.
Co, Nubek?
Wiesz co? Bo y, Wojan ci ukradł złoto i on teraz przyszedł ci powiedzieć, że to ja zrobiłem.
Co on robi? Co ty mi chatę niszczysz?
Aha.
Drewna potrzebujesz, to ci z plecaka mogę dać.
Dobra, potrzebuję, dobra, muszę zrobić drewno i te tabliczki, tylko tutaj maślana gdzieś miał chyba w magazynie jakieś pokłady czegoś.
Eee...
Dobra, on w
Hmm.
Ale...
ogóle się nie odzywa jak coś, on ma wyciszone słuchawki chyba.
Ale co ty
O!
Ja idę.
potrzebujesz?
Idę stąd, nala.
Tutaj mam. Dobra.
Tojtek, masz ten telefon, bo ja u ciebie zostawiłem w domku.
Dobra.
Może pójdziemy go razem poszukać, bo wiesz, nie chcę ci grzebać w skrzynkach ani nic, co nie?
I teraz bierzemy szybko crafting, robimy sobie tutaj tabliczkę i zostawiamy tutaj skrzyneczkę.
Ale po co ci crafting? A ty masz słuchawki podłączone? Bo ty może chyba słuchawek nie masz podłączonych.
Dobrze, że tutaj nikogo nie ma, a ja mam niewidzialność, <laughs> bo teraz zrobię taką, takiego pranka, patrzcie to, o.
Kurde. E, jaką niewidzialność? Tojtek, ty... Ale ja cię widzę, ja cię widzę, nawet jestem przy tobą i patrz, nawet przy tobą mogę zatańczyć.
To ukradł ci Nubek od ciebie.
Je! Piję wojanka do białego ranka, je, je, je! E, czy ty jest, czy ty mnie słyszysz, stary?
Okej, to ukradł ci Nubek od ciebie i tutaj będą sztabki złota.
Halo? Aha! Tobie, tobie nie działa mikrofon, tak?
<laughs>
I ty nam piszesz, czy, czy mi piszesz, czy co?
Dobra, i teraz normalnie to całe złoto No, ptyś będzie myślał, że ukradł je noobek, <laughs> ale super.
To jest jakiś dziwny. E, Tojtek, ale czemu ty mi złoto podrzuciłeś? Jestem za tobą.
Dobra, a może teraz pójdziemy...
Dosłownie za tobą.
O, mam pomysł i teraz kolejny zrobimy...
Ja nie mogę.
Kolejnego pranka zrobimy na Robciu. Idziemy do Robcia i...
A jak ty tu... Y, proszę tu nie wchodzić, tutaj nie można wchodzić.
Wchodzimy. O nie, tam się nie da wejść. Dobra, idziemy w takim razie do jego głównego miejsca tutaj i mam pomysł.
Co ty, Wojan, tutaj robisz?
Robimy jedną wielką przeprowadzkę Robcia.
Co tu się dzieje?
<laughs>
Czemu mi rozwalasz całe stanowisko? Ja już bomby atomowej nie robię!
I od teraz, Robcio, zrobimy, że będzie mieszkał razem z Nubkiem. <laughs> To będzie super.
Nie, ja nie chcę tak, nie! Zostaw tutaj moje wszystko w punkt w porządku!
Dobra, tyle wystarczy.
Zostaw, nic nie ruszaj!
Idziemy teraz szybciutko do Nubecka.
Halo, Wojan, czy ty mnie słyszysz? Zostaw to w spokoju!
Co to się wyrabia?
Na, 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 na.
Czemu ty, Robcio, tak płaczesz?
Tysiu, pomocy, pomocy, on mi wszystko zabiera, pomóż
O nie, nie, nie.
Dawaj za nim, dawaj za nim, on jest jakiś dziwny dzisiaj, może coś go opętało.
mi!
Uciekamy, uciekamy stąd, słuchajcie. I szybciutko teraz idziemy do Nubka i od teraz Nubek będzie mieszkał razem z Robciem, tak!
O kurczę. O, Nubek, Nubek, jest sprawa, Tojtek
Czekaj, co? Co on
Hmm.
zachorował, to, Tojtek zachorował.
wygaduje?
Ty, ja...
Postawmy obok niego, może w tym miejscu, o.
Słuchaj, Nubek, Tojtek jest
Ej,
Ej.
chory, ja, ja wiem, ja go
czekaj.
O, albo tutaj.
przebadałem, on jest chory na głupizm.
Ale to wiadomo od dawna, ale nie niszcz mi domku.
Nie, nie, nie.
Aha.
Słuchaj, on jest chory na głupizm, bo on teraz nie umie się skupić na,
Ale...
Aha.
na nas, wiesz?
Ej,
Wiecie, co on chce zrobić?
Aha.
On chce przeprowadzić mój domek do twojego domku, żebyśmy razem mieszkali!
Jest!
że co, plosek?
I od teraz Robcio będzie razem z Nubeczkiem w domku.
Hmm.
Woohoo!
Nie, Nubek, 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 jak ktoś...
Nie ma opcji w ogóle na takie rzeczy, nie będzie ze mną mieszkał.
Ej, co jest grane?
Jak...
Dlaczego u Nubka w domu znikają jego rzeczy z jego miejsca?
Zostaw to. Kurczę.
<gasps>
Słuchaj, Nubek,
Nic nie znika, ja to rozwalam, bo ja nie zezwalam na takie coś.
Dziwne.
Co?
jak ktoś jest chory na głupizm, trzeba zrobić jedną bardzo ważną rzecz, która może to wszystko naprawić.
Jaką?
Dobra, oddam mu tego dirta, niech mu będzie.
Dobra, wiesz co, Nubek, ja to zaraz przyjdę i zaraz to wszystko naprawię, a wy go trzymajcie, żeby nie uciekł z tego domku.
A, ale chwila.
Ej, jesteś mi miły bardzo.
Musisz tutaj zostać. Ptysiu powiedział, żebyś został.
Miałem gdzieś, miałem gdzieś krzesiwo, może gdzieś u mnie w domku.
Zostaniesz?
O, patrzcie, tutaj mamy, ej, co, dirtowice? Kati, Tyś, może Kati będzie miała. O, dobra, idę do Kati.
Ale kto ci ta... Nie. Ej!
O.
Zostaw domek Kati! Zostaw to w porządku!
I zrobimy teraz tutaj jakiegoś pranka, o.
Masz krzesiwo! Trzymaj, krzesiwo, ale to tylko po to, żeby dom Lobocika spalić, jakbyś chciał te krzesiwo.
No nie
Masz.
Nie!
mogę, cały czas nie mogę znaleźć krzesiwa, no.
Nie możesz tak mówić!
Jak nie możesz znaleźć? Przecież ci dałem głupku do ekwipunku.
Nie ma nigdzie krzesiwa, w żadnej
E?
Ale...
skrzynce nie będę miał
Halo?
Ty go...
krzesiwa.
Ty trzymasz krzesiwo w rączce! E, e, drugi poj...
Co się wydarzyło? Jest dwóch Wojanów!
Halo, Wojan! Halo, Wojan! Czy ty mnie słyszysz?
Eee,
To jest, jestem Wojanem!
dobra.
Gadasz teraz sam ze sobą, odpowiedz mi, czy słyszysz swoje głosy w głowie?
Znalazłem krzesiwo, było w skrzyni Kasi, wcale mi nie wypadło nigdzie.
Halo! Ja nie
<laughs>
Nie, jak...
mogę, przebrałem się za...
Nie wytrzymam.
Przebrałem się za Wojana, myślałem, że to zadziała, a on nadal nie, w ogóle nas nie chce słuchać.
Mam pomysł, może zrobimy małe y, wybuchy u, u ptysia w domku.
To, ej, dobra, nie, zdejmuję ten strój.
O, <laughs> w sumie pozwolę na to, bo to jest całkiem zabawne.
<laughs>
<laughs>
Nie, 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 Nubek, nie pozwalaj mu na to, nie pozwalaj mu na to!
O, T N T na trampolinie!
O!
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, piję Wojanka!
Woohoo!
Nie.
O, T N T na trampolinie, najlepsza
A ja tak
Dobra.
rzecz!
lubiłem na niej skakać.
Ale super, dobra, uwielbiam to.
To była przesada, Tojtek, to jest twój koniec. Wypiję Wojanka i zaraz zostajesz bęcki, jak się nie ogarniesz.
A co sądzicie o tym, że może pójdziemy do jego domku i mu zrobimy wielkie przemeblowanie?
Mm, wiecie co? Ja chyba pójdę do żabki i w żabce sobie kupię pomarańczowego wojanka. Tak, i sobie go teraz się
Wiesz co, Robcio?
Ej!
napiję. Mhm.
To jest dobry pomysł, chodźmy.
To jest dobry pomysł.
Mm.
Idziemy do jego chaty. Wiesz co, idzie, jak się nie odzywasz, to idziemy...
Dawno nie piłem pomarańczowego wojanka. Mmm, ale dobry.
Idziemy, idziemy do twojego domu i ci wszystko
Mm.
O, właśnie.
rozwalamy i diaksy zabieramy nala.
Dobra.
Jeśli, jeśli Tojtek się nie odpowie w nam w przeciągu trzech sekund, to zniszczymy mu cały dom.
O, właśnie.
Jeden, dwa, trzy.
Eee, o, mam pomysł, zniszczę cały wieżowiec Nubka.
Nie! Nubek, Nubek, szybko, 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 bo ci zniszczy wieżowiec!
Cio, nie, nie.
Tak.
Dobra, masz przerąbane teraz, masz przerąbane, tylko to rozpal, tylko to...
Szybko! Szybko!
O nie, dobra,
Nie,
Szybko, dawaj, dawaj go!
muszę go, muszę go rozwalić. Co się dzieje?
nie ma takiej opcji w ogóle.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go! Nie
Nigdy w
Ej, nie, dobra,
możemy!
życiu.
ja miałem właśnie zamienić wszystkie te szkła na T N T.
Przecież...
Ty se zamień mózg może na T N T, a
Ej.
Ja nie mogę...
O co chodzi?
nie ze szkół.
Czemu mnie jakieś komary gryzą? Co się dzieje?
Dobra, chłopaki, ja mam pomysł, ja mam pomysł. Biorę jetpacka i biorę go i lecę z nim do góry. I wyrzucę go zaraz w kosmos!
Ej, ja latam! Co jest grane?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra.
Wow, widzowie, udało mi się włączyć game moda. Zobaczcie to!
Co on gada? Przecież...
Latam z game modem!
Co on gada? Przecież on okłamuje, nie da się włączyć game moda.
Ej, Maślana, chodź na chwilę.
Yo! I teraz
Czekaj!
Zabieraj go do jego domku, do jego domku.
nie mam, zobaczcie widzowie, nie mam jetpacka, nie mam nic i normalnie mogę latać, mam T N T, mogę postawić
O, dobra, dobra.
Patrz, patrz.
wszędzie T N T.
Co, Nubeczku?
Pokaż mu, pokaż mu, pokaż mu, pokaż, pokaż, pokaż.
O, dobra, pokazuję mu, pokazuję mu, no.
Ej, co się dzieje?
Rozwalam mu wszystko, całe.
Dlaczego mi niszczy się szkło? No nie, mówiłem, żeby
O, dawaj, niszczymy mu, niszczymy mu!
Niszczymy, niszczymy.
nie kupować tego szkła od tego głupiego wynalazcy ptysia.
E.
Przecież on musiał to szkło zrobić pewnie z jakiejś
Słyszałeś to?
E.
mega słabej jakości materiału.
<laughs> O kurczę, on chyba, on się oblaza, Maślana, i to tak bardzo brzydko.
Ej, dobra. Dobra, i wiesz co ja...
Chłopaki, chłopaki, patrzcie, co zrobiłem! Przyniosłem goryla! Zostawimy mu w środku domku! On na pewno zobaczy!
Eee, ej.
<laughs> Po co ten goryl?
Chwila.
Po co golel?
Patrz, goryl!
Co tu robi goryl?
E, może, ej, może on powinien z nim zawalczyć!
Ej, gorylu!
O!
Gorylu, zaprzyjaźnimy się, gorylu! Zawsze chciałem mieć małego gorylka, tak, gorylku!
Niech ktoś tego uderzy! Ej, myślałem, nie, jak on go uderzy, to on normalnie będzie walczył z tym gorylem, nie?
No, normalnie.
Może go pacniemy, żeby w niego wskoczył!
Jakby cię tu nazwać, gorylku?
O, dobra, czekaj. Pacnę go, pacnąłem go.
Może, mm, gorilla, może... Mm.
O kurde!
O kurde!
Ej, co jest grane?
O, uważaj!
Czemu on nagle zaczął jakieś agresywne ruchy robić?
O nie, on mnie bije, on mnie bije, on mnie bije, pomocy!
Co ty robisz, gorylku? Ej, gorylku, co?
<laughs> Czemu ten goryl mnie
Czy ty...
Uciekaj z domku!
goni?
Czy ty powiedziałeś, gorylku, że są tutaj jacyś włamywacze? Nie, muszę ich rozwalić wszystkich!
Nie, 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 to to jestem ja!
Nie, nie, żadnych włamywaczy nie ma! To my jesteśmy twoi przyjaciele!
O kurde.
Rozwalam wszystkich włamywaczy, rozwalam wszystkich włamywaczy! A tak, gdzie oni
Ej!
Zostaw mnie!
są?
Nie!
Gdzie oni są?
Co? Ty nas widzisz, Tojtek, nagle?
Gdzie oni są?
Halo?
Strzelam do nich, strzelam
To
Dobra.
do nich!
dziwny zbieg okoliczności. Wydaje mi się, że chyba widział Nubka.
E.
Strzelam, strzelam, tutaj wszędzie strzelam do tych
Wiesz co, Robcio?
E, Musisz mi wybaczyć, że jesteś na wojnie za kilka dni, a z nim się dzieją takie głupie rzeczy. On normalnie jest normalny, wiesz?
To co, Ptysiu?
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Może weźmiemy ten uran i zbudujemy tą bombę atomową?
Gdzie oni są?
<laughs> Nie, raczej nie, raczej trzeba Tojtowi chyba zbudować bombę atomową w domu, żeby mu cały dom wybuchł, co?
Mm-hmm. Dobra, wracam do siebie. Nie wiem, nuda na tych Wojanowicach, nikogo nie ma. Co tu się dzieje? Zrobię sobie, o, płatki sobie zrobię.
Tojtek! Czy ty... Nie, no dobra, ej, właśnie, Tojtek, mieliśmy poszukać tego telefonu, pomoże mi poszukać?
Mmm, nam, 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 nam. Nam, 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 nam.
Możesz mnie przestać ignorować?
Ale dobre, nam, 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 nam.
Możesz mnie przestać ignorować? Możesz mnie przestać ignorować?
Ale, co się dzieje? Co się dzieje?
Możesz mnie przestać ignorować?
Ła! Co jest? Te komary mnie rozwaliły! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.